Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję taką ala wędlinę z udek kurczaka z szynkowaru. Mam tu 1,2 kg udek z kurczaka, z których zdejmę skórę i wyciągnę kości. Do zakonserwowania tej udkówki będzie potrzebna zwykła sól i sól peklowa, a do przyprawiania będę potrzebowała czosnek. Mam tu bardzo małe 4 ząbki, jedna łyżeczka przyprawy do gyrosa, 2 łyżeczki majeranku, pół łyżeczki pieprzu oraz 2 łyżeczki żelatyny. Wszystkie składniki oraz opis wykonania podaję w opisie pod filmikiem. W pierwszej kolejności z tych udek muszę zdjąć skórę i wyjąć kości. Trzeba sprawdzić, czy nie zostały tu gdzieś w mięsie chrząstki. I to mięsko pokroję na mniejsze kawałki. I tak oczyszczę pozostałe udka. Tak. Do tak oczyszczonego mięsa teraz wrzucam sól peklową i zwykłą sól kuchenną w ilości po 6 gramów. Mięso z solą trzeba dobrze wymieszać. I tak przygotowane nakryję teraz talerzem i wstawię do lodówki na około 24 godziny, a jutro to mięso doprawię. Mięso peklowało się przez całą dobę. Teraz do mięsa przecisnę przez praskę czosnek oraz dodam przyprawy i żelatynę. Pieprz, przyprawę do gyrosa, majeranek i żelatynę. Teraz to mięso dobrze wymieszam.
Przyprawy muszą dokładnie być wymieszane z mięsem, żeby smak był jednolity. W ten sposób mięso będę wyrabiała około 5 minut. Mięso jest już dobrze wyrobione, przyprawy się dobrze w nim rozeszły. Teraz przełożę je do woreczka szynkowara. Woreczek zakręcę i zamknę szynkowar. I tak przygotowany wstawię do lodówki na kolejne 24 godziny. Po 24 godzinach możemy przystąpić do parzenia naszej wędlinki z udek kurczaka. W garnku mam wrzącą wodę. Wstawiam do niej szynkowar. Szynkowar jest zimny, więc ta woda zaraz przestanie wrzeć. Muszę dolać jeszcze trochę wody, bo poziom wody musi być wyższy niż poziom mięsa w szynkowarze. Nakrywam pokrywką i zmierzę, jaka jest obecnie temperatura wody. Temperatura jest zbyt wysoka, więc dodam trochę zimnej wody. Teraz temperatura jest troszeczkę powyżej 80 stopni, więc w takiej temperaturze teraz będzie się to parzyło przez około godzinę do półtorej. Mniej więcej po godzinie sprawdzę, jaka jest temperatura mięsa w szynkowarze. Jeśli będzie wynosiła około 70 stopni, znaczy, że nasza udkówka jest gotowa. Parzenie trwa już troszkę ponad godzinę. Temperatura cały czas jest utrzymywana 82-3 stopnie. Teraz sprawdzę, w jakiej temperaturze jest mięso. Temperatura mięsa dochodzi do 70 stopni, więc można zakończyć proces parzenia. Wyłączam grzanie. Szynkowar zostawiam w garnku z gorącą wodą do ostygnięcia. Szynkowar stygł w tej wodzie przez całą noc. Woda jest już zupełnie zimna. Teraz możemy odlać wodę, jeżeli jakaś tutaj się pojawi.
No, było jej niewiele. I teraz wstawię ten szynkowar do lodówki, żeby całkowicie wystygł. Szynkowar dobrze się schłodził w lodówce. Możemy więc wyjąć naszą wędlinkę z kurczaka. Widzę, że jest tutaj dość dużo galaretki, więc pewnie będę miała pewien kłopot. A teraz wyjmę woreczek. Wygląda to tak. Zaraz odetnę pierwszy kawałek. Już w krojeniu czuję, że jest bardzo mięciutka. I bardzo smaczna. Wszystkich smakoszy zachęcam do robienia takiej domowej wędlinki w domu. Wiemy, co jemy, a to jest najważniejsze. Życzę Wam wszystkim smacznego.